Jest to wyścig dla czteroletnich i starszych koni czwartej grupy. Na starcie stanęło siedem wyścigowców. Z numerem pierwszym pobiegnie Fiks pod Mirosławem Pilichem, z dwójką Muddy's Girl pod Tomaszem Dulem, który zmienił Mieczysława Mełnickiego, z trójką Mozyr pod Katarzyną Kozłowską, z czwórką Topozero pod Krzysztofem Banachem, z piątką Trend pod Tomaszem Kluczyńskim, z szóstką Badland pod uczniem Piotrem Słobodzianem i z siódemką Estragon pod amatorką Małgorzatą Zajączkowską. Jeszcze dwa konie nie weszły do start maszyny. Są to konie starsze, więc nie ma z nimi większych kłopotów i za chwilę wystartują. Przygotowania ruszyły. Start złapał Fiks. Przypomnę, trenuje go Józef Siwonia. Jedzie Mirosław Pilich, ale już na prowadzenie wyszła Muddy's Girl pod Tomaszem Drulem. Drugi jest Estragon, to jest koń, który zmienił stajnię, jest trenowany u pani Doroty Kałuby. Trzeci wycofał się Fiks, jest już czwarty, do przodu przesunął się Mozyr. Trzeci jest Mozyr. Dalej mocno zgrupowana stawka, do przodu przesunął się Trend i z tyłu stawkę zamykają Badland i Topozero. Konie są w połowie zakrętu, Muddy's Girl galopuje bardzo lekko, przewaga trzech, czterech długości nad resztą stawki. Tam do przodu przesuwa się Estragon, dalej idzie Trend i Fiks, nieoczekiwanie dość słabo. Za nim Badland i stawkę zamyka Topozero. Na prostą wyprowadzi Muddy's Girl. Początek prostej Muddy's Girl przy kanacie Fiks i polem idzie koń, to jest koń Jednaczewskiego, to jest Trend. Muddy's Girl bardzo lekko, drugi jest Trend, trzeci Fiks. Muddy's Girl, Muddy's Girl bardzo lekko galopuje, drugi jest Trend. Muddy's Girl, Muddy's Girl, drugi Trend i trzeci chyba będzie Badland. Muddy's Girl dowolnie wygrywa gonitwę, drugi jest Trend, trzeci jest Badland i czwarty Topozero. I taka kolejność będzie na celowniku. Topozero próbuje minąć Badlanda, ale jednak trzeci jest Badland.